Słucham, co panu dolega? Czuję się tragicznie, mi głowa pęka. Czuję bóle brzucha, kości, mięśni, bóle zęba. Czy to nie jest przypadkiem jakaś choroba przewlekła? Gdzie pan pracuje? Może przemęczony? Jestem bezrobotny, piszę tylko zwrotki, a wytwórnie nie chcą mnie wydać, więc liczę, że wybiję się, nagrywając TikToki. A jak z apetytem? Może pan nie jada? Czy posiłek chociaż drobny wpada? Na to nie narzekam, nie ma o czym gadać. Zjadam cały polski rap i jestem głodny nadal. Badanie krwi zrobimy panu dziś. Proszę się nie bać, to tylko chwila. Dobrze wiem, co w tym badaniu ma wyjść. We krwi mam rap, on płynie mi w żyłach. To w takim razie trzeba zrobić zastrzyk. Kto ci nawciskał tej racji do główki? Nie wbijesz mi tej strzykawki do dupki. Potrzebny jedynie mi zastrzyk gotówki. No to wypiszę receptę. Co? Zabierz, doktorku, te leki doustne. Sposób jest na to konkretny, pokrótce. Potrzeba mi jedynie recepty na sukces. Powiedz, doktorku, więc co mi doskwiera? Dobra wiadomość jest taka, że pan nie umiera. Złe wieści to nie wiem, jak pana wyleczyć teraz. Cierpi pan na syndrom niedocenionego rapera.